Siemanko, tu Jankarro. Dzisiaj wam pokażę, jak pobrać i skonfigurować y, tekstur pack Vanilla Tweaks. Ym, a więc y, ja sobie wybrałem wersję jeden szesnaście, bo na tą wersję chcę mieć Vanilla Tweaksa. I teraz tak, po pierwsze, wybieramy sobie, które rzeczy chcemy mieć y, z tego y, Vanilla Tweaksa. Ym, ja sobie już y, wybrałem z S, y, Aesthetic, z tego Aesthetic. Teraz y, przechodzimy do kolejnego tego, y, kolejnego, y, kolejnej zakładki. I tutaj wybieram to, no i to, żeby mieć w jednym w wersji jeden szesnaście rudy z jeden siedemnaście. Yy, biorę krótsze to, krótsze to. Yy, dalej. Kolejna zakładka. Tutaj nic nie biorę. Yy, z tej zakładki yy, też nic nie biorę. Połączone bookshelfy. Yy, dalej. Yy, czystsza woda. Nie, a nie, to nie jest czystsza woda, to jest cichsza woda, czy jakoś tak. Yy, dobra, z tego nic. Yy, Art Borders. Yy, to, to, to też, bo to jest fajne. Yy, to też, to też, to też, to też, to też, to też, yy, to też. Z czym to jest niekompatybilne? A, z tym jest niekompatybilne. A. Dobra, trzy D. trzy D zaznaczam sobie wszystko. Yy, oprócz oczywiście, yy, oprócz tego i tego, ponieważ to jest niekompatybilne z tamtymi tymi, yy, no wiecie, z drzwiami, no, ze szkłem. I dalej, yy, crosser, cross H I R, crosser, wybieram sobie to, to, wybieram sobie to. Yy, dobra, G U I i to oczywiście też sobie wybiorę. Wybiorę sobie to. Yy, I tło wybiorę sobie debrisowe. I tutaj nie. I retro. Yy, nie, retro nie. Fan. Yy, fan nie. Colorful slime to kolor slime'a po prostu. Może być taki, taki nawet, nawet różowy może być. Yy, dobra. I jeszcze Bedrock Boom, czyli inny wybuch. Yy, Ym, dobra, no i to by było chyba na tyle, chociaż coś, coś mi mówi, że coś, coś, coś pominąłem chyba już. Mm. Tak, to, to jest też bardzo fajne. No i to było tyle. Y, ja pobie-, skopiuję link do, y, no, żebyście mogli pobrać ten, te zestawienie, które ja mam. Y, popie-, y, do, i no i pobieram. Zobaczymy się, jak już się pobiera. Ok, jak już to zrobiliśmy, to klikamy Windows R, wpisujemy procent appdata procent i otwieramy. Y, i wybieramy kropka Minecraft, wybieramy Resource Packs, klejamy tutaj, zamyka, zamykamy, ale nie, y, ja y, źle zrobiłem, y, zaraz poczekajcie chwilę. Y, dobrze. Y, zmieniamy sobie nazwę tego, y, tego na na przykład Vanilla Tweaks, ale ja sobie wezmę Vanilla Tweaks V dwa, ponieważ to jest mój drugi Vanilla Tweaks. Y, teraz przechodzimy do Minecrafta. Y, jak już jesteśmy w Minecrafcie, klikamy ustawienia paczki zasobów i przeciągamy tutaj y, Vanilla Tweaks V dwa. Y, czytam, jak to sobie nazwaliście. Y, klikamy gotowe i poczekajcie chwilę. Y, mi się już przeładowało. Wchodzimy na tryb wieloosobowy. Bierzemy y, Creative. Ym, to znaczy ja wam tylko y, tutaj pokazuję, żeby pokazać wam. Y, to dzięki temu, mm, no, że, tylko po to, żeby wam pokazać, y, tworzę właśnie teraz świat. Ym, tworzę teraz świat. I na tym świecie wam pokażę Vanilla Tweaks. Czyli po prostu to, to, ten tekst pack, który ja skonfigurowałem yy, przed chwileczką. Dobra, świat się załadował. Yy. Pierwsza rzecz, to ta, yy, którą widzieliście przed chwilą. Łonie, ale zlagowało. Yy, to yy, tło, yy, jest, są yy, debrisy zamiast yy, tła. Druga rzecz, yy, ponumerowane cyferki. Yy, kolejna rzecz są bordery i bor-, to znaczy nie, border jest tylko na tym, ponieważ jest niekompatybilne. Patrzcie, jestem na wersji jeden szesnaście pięć i mam rudę identyczną do tej, co jest w jeden siedemnaście. A wszystko za sprawą Vanilla Tweaks.
Yy, dobrze. Yy, o, jeszcze patrzcie, jeszcze jest debris. Tak, tak, tak ładnie wygląda debris na tym texture packu. Yy, oczywiście, yy, sla, yy, tak wygląda wełna. Według mnie bardzo ładna wełna. Yy, co jeszcze? O, yy, patrzcie. Yy, to jest jeszcze bardzo fajne. Można patrzeć normalnie sobie przez to. Łe, nie, nie tu, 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 tu. Jeszcze jest bardzo ładne jest yy, to, to tropikalne, tropikalnie. Widzicie, jakie okrągłe, fajne? Yy, dalej. Dalej, dalej, dalej. Ym, dalej jest, w sumie to nie wiem. Yy, aha, yy, slime oczywiście. I mieczyki, tak, patrzcie. Tak, tak wygląda mieczyk. Yy, są krótkie, takie fajne. Yy, trójwymiarowe. Yy, drabinki są trójwymiarowe. Kurczę, na liściach się nie da stawiać. Yy, tak wyglądają drabinki, o. Jak widzicie, są one bardzo ładne. Yy, tak samo można zrobić z na przykład muchomor. O. Nie. Ech. No i tak samo ładny jest taki ten. Yy, dobra. Yy, a więc jeszcze yy, slime block je, yy, i slime block jest taki. Yy, niestety jajko jest tego samego koloru, ale to dlatego, żeby się nie pomyliła z innymi. I mm, piston jest oczywiście też niebieski. A więc yy, to by było, yy, to było na tyle. Yy, czekajcie. Ja, ja zrobię, yy, zrobię, muszę zrobić zdjęcie do miniaturki. Muszę zrobić yy, zdjęcie do miniaturki. O, jeszcze jest to, takie trójwymiarowe fajne. Dobra. Pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić w miniaturce, to tak. Hop.
To znaczy nie. Okej, tak, tak trzeba to zrobić. Hop. Tak, hop. I, i zrobimy to. I zrobimy jeszcze ramka. I tak. Dobra. Yy, jeszcze zrobimy ramkę. Nie no. Yy, ramkę. Na tym się da? Da się, dobra. Yy, co jeszcze? Yy, jeszcze jest wełna taka fajna, ładna. Dobra. Jeszcze jest yy, trójwymiarowa drabinka. I tory. O nie. Dobra. Yy, I tory też są trójwymiarowe. Ok, a więc to, to jest to wszystko, co jest trójwymiarowe. Robimy. Dobra, a więc to by było na tyle. Do zobaczenia i pa pa!